Mówi się, że lepiej późno niż później. I dokładnie tak jest przy okazji filmu Hellboy Wzgórza Nawiedzonych, albo jak to woli Hellboy the Crooked Man, bo rzeczywiście ten film powstał no, wiele, wiele lat oczywiście po oryginalnej duologii, czy dylogii z Ronem Perlmanem w roli człowieka, no, który, no właśnie nie człowieka, ale kilka lat po tym, co dostaliśmy nie tak dawno w wersji jeszcze, jeszcze gorszej, ale oczywiście po kolei, po kolei z tym filmem. Fabuła no, jest w miarę prosta. Tylko zarysuję, bo Hellboy wraz z agentami jadą z punktu A do punktu B, ażeby jak najbardziej coś dowieść, no i oczywiście po drodze się dzieją pewne rzeczy. Koniec, więcej oczywiście nie będę mówił. Co mnie zaskoczyło w tym filmie, to fakt, kto się pojawia. Bo ważna rzecz, budżet tego filmu to zaledwie 20 milionów dolarów. Wiem, że na polskie warunki to są ogromne pieniądzury, no ale rzeczywiście, jeżeli chodzi o Hollywood, o realia amerykańskie, to to jest nic. I jest to najniższy budżet ze wszystkich filmów Hellboyowych, jakie do tej pory mieliśmy, aktorskich oczywiście. Do tej pory mieliśmy możliwość zobaczenia. I jeżeli pamiętasz poprzednie filmy, okej, to w porządku, to powiem Ci tak, z poprzednich filmów w tym pojawia się Hellboy. Tyle. Nie ma nikogo. Jeżeli myślisz, że pojawi się ojciec, że tak powiem, nie, nic z tych rzeczy. Oczywiście chodziło o Bruma. Jeżeli myślisz, że pojawi się może Abe albo ktoś inny, bardzo mi przykro, nie pojawia się nikt. Tak naprawdę mam tutaj otwarty IMDb. Można powiedzieć, że w tym filmie pojawia się piątka, szóstka aktorów. Jeżeli uwzględnimy wszystko, nawet pewne osoby, które tam sobie po prostu leżą na ziemi i to wszystko. I tak się zastanawiałem, ale dlaczego? Dlaczego tak jest? No, po pierwsze, główny, podstawowy wydaje mi się powód jest twórca komiksu Hellboya, czyli Mike Mignola. On był bardzo niezadowolony z poprzednich trzech części. Pierwsza i druga w ogóle się mu nie podobały, bo stwierdził, one odeszły całkowicie od Hellboya, nie są tak mroczne, jak powinna być adaptacja tego komiksu. Rzeczywiście to nie wygląda fajnie. Przy okazji trzeciej części też był niezadowolony. Ale przy okazji tego filmu, w przeciwieństwie do trzech innych filmów Hellboy, oczywiście mowa o filmach aktorskich, Mike Mignola, twórca postaci, został wymieniony w tym filmie jako współautor scenariusza. Bardzo otwarcie mówił o swojej niechęci do niektórych kreatywnych wyborów z pierwszych trzech filmów, jednak w drugiej części był wpisany jako współscenarzysta, bo niby tam miał teoretycznie jakieś pomysły. Więc tutaj zaangażował się dużo bardziej i według niego jest to film, który dużo bardziej nomen omen przypomina właśnie komiks, jest mroczniejszy i tak dalej, i tak dalej. O czym będzie oczywiście za chwilę, bo to jest akurat ważne w tym filmie. No, żałuję, że nie pojawia się nikt inny tak naprawdę poza Hellboyem. Okej, ja wiem, że pojawia się agentka Song, tak? Jest agentka Song, no powiedzmy z biura, w którym tam pracują Nasi bohaterowie. Jest rok, w ogóle zapomniałem powiedzieć, 1959, więc jeżeli się spodziewasz różnego rodzaju super fajnych gadżetów nowoczesnych i tak dalej, jak to było chociażby w filmie z Ronem Perlmanem, zapomnij, jak najbardziej zapomnij, bo to akurat nie tędy droga, nie te czasy, nie o to jak najbardziej chodziło. Ale rzeczywiście tak się zastanawiałem, czy to byłoby nam potrzebne i biorąc pod uwagę to, co tutaj się dzieje, no to oczywiście ten tytułowy, tak, no tutaj jest The Crooked Man, jest przetłumaczony jako Wzgórze Nawiedzone. Crooked Man to chodzi oczywiście o tą postać, która jest taka dziwnie przekrzywiona, no Hellboy przekrzywiony człowiek. <laughs> Może niekoniecznie byłoby rzeczywiście, ale pewnie tytułolodzy daliby radę wymyślić coś lepszego, no ale rzeczywiście tak jakoś wyszło, że nie ma nic lepszego. Zresztą studio no niespecjalnie wierzy w ten projekt, nawet wiele osób mówi, tylko i wyłącznie ten film powstał, ażeby studio mogło zachować prawa do postaci Hellboya, bo na przykład w Ameryce film nie jest w ogóle wyświetlany w kinach. No ja mieszkam w Irlandii, więc mam tą przewagę, już w tym momencie mogłem sobie film zobaczyć. Bardzo mi przykro, ale nie wiem, czy w Polsce film będzie wyświetlany na Filmwebie. Aż nawet teraz jeszcze sprawdzę w tym momencie, czy cokolwiek się pojawi, czy jest jakaś data premiery. Teoretycznie 1 listopada jest premiera kinowa, więc no jeszcze trochę czasu jest do tego, aby ten film się pokazał. Mam nadzieję, że będzie, że jest szansa go zobaczyć. Ale film, fabuła ogólnie płynie sobie swoim i w wielu miejscach jest naprawdę bardzo naciągana. Uwierz mi, jest naprawdę rzeczywiście niekoniecznie dobrze. Są pewne rzeczy, tak zwane stemple jak dla mnie, gdzie no, mamy powiedziane, że okej, akcja ma dojść od A do Z, co się będzie działo po drodze nie ma najmniejszego znaczenia, w ogóle nie jest istotne. Powiedzmy po drodze mamy jakieś tam 3-4 stemple, które trzeba powiedzmy, tak jak wiesz, abyś grał w grę albo grała w grę, idziesz z punktu A do punktu B, musisz zaliczyć misję po to, żeby dojść do bazy. I rzeczywiście tak tutaj jest i mam wrażenie, że w kilku aspektach stwierdzono, ok, no oni tam jakoś dotrą, coś tam się będzie działo, ale najważniejsze jest to, co się będzie działo, dokąd dotrą, ten stempel, ten rozdział, ta baza. No i rzeczywiście czasami czuć to, że jest tylko po prostu gadanie, żeby było gadanie i no można się zastanawiać, czy tędy droga, czy rzeczywiście Mike Mignola powinien w tę stronę podążyć. No rzeczywiście można tak powiedzieć, tym bardziej, że no nie ma tutaj, jeżeli szukasz znanych nazwisk, w sensie aktorów, aktorek, zapomnij. Nie ma rzeczywiście, jak mówiłem, budżet bardzo niski, 20 milionów dolarów, więc postanowiono pójść całkowicie w inną stronę. Ale również w inną stronę postanowiono pójść z warstwą wideo, czyli to, co widzimy, bo muszę powiedzieć, że w odróżnieniu do poprzednich filmów tutaj jest ten niesamowity klimat. Naprawdę w kilku scenach mogę powiedzieć, że jest to pełnoprawny horror. To naprawdę nie jest tak, że o, tak mieliśmy takiego super fajnego, kolorowego Rona Perlmana, do tego była Selma Blair i wszyscy skakali, było super rewelacyjnie kolorowo. No nie, tutaj tak naprawdę gdyby ten film oglądać, to można by powiedzieć, że on jest monochromatyczny, bo rzeczywiście jest wiele scen, które się dzieją no, w tym lesie, oczywiście w tych tytułowych wzgórzach nawiedzonych, bo to rzeczywiście tam też się rozgrywa część akcji, ale muszę powiedzieć, że wizualnie film jest świetny. Powiedział Skruch i zaraz powie o tym, że Hellboy wygląda tutaj, jakby miał po prostu na czole założone słuchawki, wiesz, takie dosyć duże, potężne słuchawki, co się używa w studia, żeby zakrywał uszy, żeby wszystko było dobrze, no to to rzeczywiście tak wygląda i sama postać Hellboya poza tym no, niespecjalnie mnie przekonuje. Wizualnie oczywiście, no bo poza tymi słuchawkami na czole one nie wygląda jak najgorzej. No jeżeli widziałaś Perlmana, to dokładnie tak samo mniej więcej tutaj ten Hellboy wygląda. Trochę jest bardziej brutalny, chciałbym rzec. Pada dużo bluzgów, to mnie zaskoczyło. Oczywiście to standardowe stwierdzenie Hellboya, holy crap, czy tam oh crap, no to jak najbardziej, tam kurka wodna, powiedzmy, przetłumaczmy to, żeby nie było, że nie można. I ten Hellboy, no, wygląda jak wygląda, ale las wygląda naprawdę cudownie, naprawdę strasznie jest to rzeczywiście wszystko pokazane. Akcja rozgrywa się w kilku miejscach, które, no, to jest południe Ameryki, no więc dokładnie, jeżeli było ci dane kiedykolwiek zobaczyć chociażby teksańską masakrę piłą mechaniczną, albo jakikolwiek inny film, niekoniecznie straszny, który był tam się akcja rozgrywała, no to wiesz, jak to może wyglądać. Po prostu jest, no, jest strasznie, chcę powiedzieć i podobało mi się to, ale żeby nie było za dobre, bo oczywiście nie może być za dobrze. Ten Hellboy nie wygląda super. Efekty wizualne w sensie, kiedy pojawia się i że tam jeden z potworasów, coś na kształt pająka, o jacie. O jacie. Mam tutaj zapisane, dlaczego efekty specjalne wyglądają, jakby były z filmu robionego dla sci-fi. No i tak rzeczywiście one wyglądają, więc to jest taka troszeczkę mieszanka, wiesz, tak samo jak w warstwie scenariusza, tak samo tutaj jest mieszanka na zasadzie o jest super, o jest źle, o jest super, o jest źle, takie żonglowanie troszeczkę niekoniecznie. Nie ma żonglowania przy muzyce, bo muzyka jest bardzo dziwna i wprowadza niepokój. Te skrzypce, powiedzmy, czy to jest altówka, oj, robi, naprawdę robi wrażenie. Spodobało mi się to niezmiernie, chociaż z drugiej strony niby teoretycy filmu mówią, jeżeli oglądasz film i zwracasz uwagę na kostiumy, na scenografię, na muzykę, to znaczy, że film sam w sobie nie jest cudowny. No to już pozostawiam rzeczywiście tobie. Mamy, jak już mówiłem wcześniej, 6 może aktorów, tak nawet sobie sprawdzę listę, bo pojawia się oczywiście Hellboy, czyli Anung Un Rama, jest Tom Ferrell, jest Bobby Jo Song, czyli agentka Song, jest Effie Kolb, jest Jest Wielebny, jest Cora Fisher i jeszcze dwie, no oczywiście no musi być ten krzywy człowiek, aha, tak go przetłumaczyli, krzywy człowiek i pojawia się Sara i to wszystko. I o ile powiedzmy Hellboy mnie przekonuje, tak, no bo rzeczywiście jakoś w miarę ten aktor się wpisuje w Hellboya, agentka Song czy pozostali, no może już tak do końca nie bardzo. No bo wiadomo, że tutaj się pojawiają ciemne moce, jakieś czarownice, no wiadomo jak to u Hellboya. Muszą być takie dziwne rzeczy. I o ile kilka spraw się zgadza, jak najbardziej i jestem w stanie to zaakceptować, to wiele z nich jest po prostu na zasadzie naprawdę ona to powiedziała albo ona to zrobiła. Kilka momentów wyrwie cię powiedzmy z fotela i zobaczysz sobie i jest wow. Nawet sam Hellboy mówi, to się nie dzieje, to nie... To się dzieje, jak najbardziej tutaj się pojawia. Także rzeczywiście jakoś to nie wygląda, muszę powiedzieć, najgorzej, najlepiej, to już w zależności w których momentach, ale tak się zastanawiałem, czy nowy Hellboy rządzi, wiesz, czy ten film jest wart obejrzenia. I tutaj teraz zależy, ponieważ jeżeli było Ci dane zobaczyć poprzednie części, oczywiście dwa filmy z Ronem Perlmanem, tutaj widzisz, są ładnie wystawione. Właściwie tak naprawdę to jest ten sam film, bo to jest jedynka, tylko że na dole jest wersja reżyserska, a u góry wersja zwykła. Jak chcesz, to w opisie, a także w przypiętym komentarzu będzie link do tego na Amazonie, możesz sobie kupić i zobaczyć, jak to się je. Ale tak się zastanawiałem, jak porównać ten film. No wiadomo, że jest inna stylistyka, fabuła całkowicie jest odmienna od tego, do czego byliśmy przyzwyczajeni oraz, no co tu dużo mówić, film miał dużo mniejszy budżet, zrobiony był z całkowicie innych pobudek. Tak, wiadomo, że Guillermo del Toro tworzył Hellboya, bo to po prostu czuł, bo to kochał i robił to ze swoim ulubionym aktorem, czyli Ronem Perlmanem, którego reżyserował już wiele, wiele razy, żeby tylko chociażby wspomnieć drugiego Hellboya z nieżyjącym już niestety od kilku dni Chrisem Kristoffersonem w roli Whistlera. Ale też mamy potem ten trzeci, że tak powiem, film, gdzie tam tak naprawdę się nic nie zgadzało i muszę powiedzieć, że ten film według mnie jest o niebo, naprawdę o niebo lepszy i tutaj nikt mnie nie... Możesz naprawdę, napisz w komentarzu, jeżeli chcesz mnie przekonać, ale tego ci się nie uda. Jest on o niebo lepszy od trzeciej części, bo tamten film się naprawdę do niczego nie nadaje. Gdybym miał nakręcić recenzję, musiałaby być bluzgana na temat tego filmu, bo on dostał bodajże 2 na 10, a to rzeczywiście u mnie jest poniżej krytyki. Ale jest, no wiadomo, że jedynka jest niedościgniona, bo to było coś nowego, coś innego, coś ciekawego, ale jest delikatnie poniżej dwójki. Muszę polecić, jak najbardziej, polecam tego Hellboya, ale nie jest to kino wybitne. Nie spodziewaj się tego, co było w jedynce. Wiesz, to jest kino inne, troszeczkę bardziej stonowane, nie ma takich fajerwerków, no, w każdym tego słowa znaczeniu, czy to efekty wizualne, czy powiedzmy wybuchy, czy jak wyglądają potworasy i tak dalej, i tak dalej, no bo tego nie mogło być chociażby z racji tego, że po raz wtóry powiem, ten budżet był relatywnie niski, ale ten film ma swój klimat. Klimat jest naprawdę niesamowity. W kilku scenach można, powiedzmy, tak jak to się mówi nieraz, można byłoby siekierę zawieść. Dokładnie tak jest tutaj, że ten film w paru miejscach przypomina mi pełnoprawny horror. I to z tych lepszych, nie to, że wiesz, że coś wyskoczy za chwilę, czy tam powiedzmy leje się hektolitry czerwonej farby, tylko po prostu, że ma dobry klimat. No nie będę oczywiście porównywał do obecności, ale gdzieś w tą stronę dąży. Widać, że Hellboy, że Mike Mignola stwierdził, ok, Hellboy to jednak raczej trzeba chyba wrócić do tego, co ja prezentowałem w komiksach, co chciałem zaprezentować w komiksu i jak wyobrażam sobie, że film powinien wyglądać. Póki co jest zadowolony, zobaczymy, jak to będzie dalej, no bo wiadomo, film już jest potwierdzony w Ameryce, jak już mówiłem wcześniej, nie będzie dystrybuowany w kinach. Domyślam się, że pewnie w takim układzie też Ameryka Północna bardziej, czyli Kanada oraz Meksyk również nie. W Europie póki co jest. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy będzie kolejna część? Nie wydaje mi się, bo skoro studio z założenia robi film, który ma trafić na DVD, Blu-raye, na platformy streamingowe, nawet jeżeli wiesz, kto ma na przykład podpisany kontrakt ze studiem, to jest bodajże studio Millennium, to daj znać, bo naprawdę nie mam pojęcia, jak to wygląda, jak to u nich wygląda. Tutaj akurat jest wymienionych kilka studiów. To jest akurat Telepol, Nuboyana Film Studio, Millennium Media, Dark Horse Entertainment, Dark Horse Comics i Campbell Grobman, więc domyślam się, że Millennium Studio, Millennium Media, więc oni pewnie tym zarządzają. No ale byłem nastawiony, oglądając ten film, że okej, idę zobaczyć coś w podobie do trzeciej części i byłem bardzo fajnie rozczarowany. Że rzeczywiście, jeżeli można fajnie się rozczarować. Inaczej, byłem bardzo pozytywnie zaskoczony, bo Impulsie nie można oczywiście rozczarować, czyli byłem bardzo pozytywnie zaskoczony, jak ten film się potoczył. No może gdybym się nastawił na kurczę, idę dobrze. Powiedzieli, że będzie super, tak jak w jedynce i w dwójce, no to pewnie potem mógłbym być okej, no nie jest rewelacyjnie, ale póki co byłem nastawiony negatywnie do tego filmu, ale już nie jestem. Nie jest to kino wybitne, jak już mówiłem wcześniej, ale rzeczywiście warto obejrzeć, bo jest to bardzo nieoczywista wersja komiksowego superbohaterskiego filmu, gdzie tak naprawdę góruje minimalizm, gdzie stwierdzono, ok, nie użyto, to już potwierdził sam reżyser oraz producent, nie użyto sztucznej inteligencji do tworzenia komputerowo generowanych efektów, więc jeżeli one już były robione, to robili to ludzie, więc nawet nie najgorzej, póki co oczywiście. Ale czy Hellboy to jest komiks tego roku? No na razie nie. Rzeczywiście na razie nie. Były, mam nadzieję, że będą ciekawsze produkcje, ale co jest bardzo ważne, to jest oczywiście bardzo istotne, Tutaj, na tej liście, jak najbardziej jest mnóstwo komiksowych recenzji, obejrzyj je, bo warto.